Mija osiemdziesiąta piąta rocznica sowieckiego ludobójstwa na Polakach. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku wydano rozkaz nakazujący całkowitą likwidację polskich siatek szpiegowskich. Był to sygnał do rozpoczęcia operacji polskiej, której ofiarami padło około stu tysięcy Polaków. Bolszewicy nie oszczędzali nawet kobiet i dzieci. Według badaczy z rosyjskiego memoriału w ciągu niespełna szesnastu miesięcy aresztowano ponad sto czterdzieści trzy tysiące osób. Osadzono prawie sto czterdzieści tysięcy, w tym na śmierć skazano ponad sto jedenaście tysięcy, co daje gigantyczną liczbę osiemdziesięciu procent oskarżonych. Są to jednak dane szacunkowe ze względu na brak dostępu do rosyjskich i białoruskich archiwów, a niektórzy historycy twierdzą, że na skutek rosyjskiego ludobójstwa śmierć w tym czasie poniosło nawet dwieście tysięcy Polaków. Według źródeł sowieckich do łagrów miało trafić około dwudziestu dziewięciu tysięcy osób narodowości polskiej. Represje z inspiracji i za wiedzą Stalina w tej przerażającej masowej skali trwały do listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku.